It's within your heart, buried in your soul. As long as I'm with you, I'll never let you go. It's within your heart, buried in your soul. As long as I'm with you, I never let you go.
Okej, a więc cześć, witajcie, ja jestem Tooxyen, a to jest kolejny film na moim kanale i dzisiaj sobie zagramy w Bedwars Lucky Block na serwerze derpmc, więc już bez zbędnego gadania widzimy się na pierwszej arence. Okej, a więc gra już wystartowała, jesteśmy sobie tutaj na pierwszej arence, mapka jest taka jak zwykle, ale jedna rzecz, która jest w tym trybie, to jest właśnie to, że dostajemy tutaj sobie Lucky Bloki. Czasem wypada z nich coś, co jest dobre, a czasem coś złego, jakieś pułapki, więc otwieramy sobie tutaj. Jestem teraz na nietoperzu. Ja parę razy, jak wcześniej grałem, to spadłem właśnie z tego nietoperza. Tam właśnie w przepaść. Ogólnie tryb jest bardzo fajny, więc pomyślałem sobie, że go tutaj nagram. Jeśli wam się spodoba, to koniecznie zostawcie tutaj łapeczkę, więc otwieramy sobie. Dostajemy jakieś super ciastko i kolejne super ciastko, więc możemy sobie to zjeść. No i dostajemy teraz takie właśnie efekty, są one bardzo fajne, więc to mi się przyda, więc to sobie na razie schowam. Kupimy sobie tutaj jakiś miecz. Ok, kupmy sobie ten, chociaż w sumie ten żelazny jest lepszy, więc ok, kupujemy sobie jeszcze to. No i hej, mam już tutaj zbrojkę, więc myślę, że możemy sobie już lecieć na środek. No i tak, tutaj mamy jakąś drużynę. Czekajcie, jeszcze zwiększę sobie renderowanie, żebym więcej tutaj widział. No i sobie lecimy. Chciałbym także o tym przypomnieć, żebyście zostawili tutaj łapeczkę w górę, więc koniecznie zostawcie, nie zapomnijcie o tym. Wbijcie tutaj tak może 8 lajków, nie jest to jakoś bardzo dużo, więc myślę, że dacie radę, a także oczywiście zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Postaram się te filmy nagrywać, żeby nie były jakieś bardzo nudne. No i nie wiem, co jeszcze mógłbym powiedzieć tutaj. Ogólnie to tutaj się prawie dobudowaliśmy. Nie wiem, co to jest za drużyna. To jest drużyna biała. Nie, to jest biała, to jest tak, ona już jest zniszczona, w sensie tam chyba nikogo nie było, więc niepotrzebnie się tutaj budowałem, ale dobra, może polecimy sobie teraz do drużyny różowej, ale najpierw jeszcze zabudujemy sobie łóżko, żeby nam go nikt nie rozwalił, bo byłoby naprawdę słabo i zaczniemy też sobie otwierać te lucky bloki tutaj. Dobra, możemy sobie ten kamień endu kupić. Dobra, okej, kupujmy sobie teraz. Tutaj jest, okej. Więc to sobie kupimy. Zapalniczka mi jest na razie niepotrzebna, więc stawiamy sobie to w ten sposób. No i okej.
Tutaj jeszcze damy. No i obudujemy to sobie drewnem może, bo będzie to trochę trudniej zniszczyć. Dobra, otwórzmy sobie to, tylko w jakimś miejscu, żeby tutaj nam tego nic nie zniszczyło, jeśli wypadnie coś złego. Okej. Tutaj mamy chyba to jest perła endu, tutaj nic nie wypadło. Okej, kolejne, tutaj gdzieś. Tam już się chyba budują. Tutaj czasem z tego może creeper się ten pojawić. O, właśnie o to mi chodziło. Więc trzeba uciekać. No nie, kolejny, więc dobra. Tworzymy sobie jeszcze to, kolorowa wełna. Lodowy most. Tutaj, okej, to sobie pozwalimy. No i tak, otworzymy sobie te, bo te są najlepsze, więc będziemy może otwierać te na razie. Tutaj mamy ścianę, no i jeszcze jeden ender chest. Łap. Okay, dobra, więc teraz sobie to obudujemy tutaj drewnem. Tutaj już mamy trochę tego, więc kupujemy sobie drewno. Ok, tyle, żeby nie brakło. No i ok, zaraz sobie tam pójdziemy. Jeszcze chciałbym sobie kupić tutaj, nie wiem, siekierkę i kilof. No i powinno być całkiem ok. Dobra, i jeszcze to. I dobra, łóżko już mamy zabudowane. Tutaj jeszcze można tak to postawić. Dobra, tutaj jeszcze beton. Więc łóżko już jest bardzo dobrze chyba obudowane. Tutaj jeszcze. No i myślę, że powinno to na razie wystarczyć. Ok, otworzymy sobie jeszcze jednego Lucky Blocka. Nie wiem, czy to coś się baguje, czy co się dzieje, bo czasem to nie wypada. Ale okej. Myślę, że możemy się tam teleportować. Tutaj mam kolorową wełnę, ale dobra, postawimy sobie to. Tylko z tego chyba mogę spaść. Zobaczmy. Stawmy się tak. Dobra, możemy chyba tam sobie lecieć. Okej, lecimy. O właśnie, o to mi chodziło właśnie. Spadłem tak, a tutaj miałem całkiem dobre itemy, więc no trochę szkoda. Musimy teraz kupić sobie jakieś fajne tutaj itemki. No i możemy lecieć. Kupimy sobie to najpierw. Zbroję mam, więc kupimy sobie to i to. No i możemy sobie lecieć. Tutaj rozwalę parę lucky bloków. Wypadnie coś może. Ja tego lodowego mostu chyba nie będę używać, bo z niego coś takie wypada. No po prostu się trochę to... Co to robi? Ja za bardzo nie wiem, do czego to służy.
Dobra, to zostawmy może to w spokoju. Kupię sobie tutaj. Kupmy sobie wełnę. No i możemy już lecieć. Okej, tutaj nikt się do nas nie buduje, więc idziemy sobie tutaj. Jeszcze tego Lucky Blocka sobie rozwalę, ale tutaj tak, żeby... Dobra, tutaj nie było nic jakiegoś bardzo ciekawego. Dobra, okej, mamy wełnę, więc tamto niepotrzebnie kupowałem. Kupmy sobie jeszcze mieczyk, no i lecimy już sobie. Okej, dobra. Więc tutaj będziemy mieli takie kolorowe, fajnie to ogólnie wygląda, więc lecimy sobie. No i co, nie wiem co bym tu jeszcze mógł mówić w tym filmie. Oczywiście łapkę też zostawcie w górę pod tym filmem. Łapek w dół nie zostawiajcie, zostawcie łapkę w górę koniecznie. No i myślę, że zagramy sobie tylko jedną rundę, arenkę, bo no, film by był trochę za długi, strasznie długo by mi się przesyłał, a chciałbym, żeby ten film był w Full HD, bo wtedy jest taki, wiecie, wyraźny. Tutaj na ten lód nie pójdę, bo on chyba znika, tak mi się wydaje. Dobra, no to lecimy. Tutaj rozwalamy, rozwalamy szybko. Dobra, dobra. No i okej, rozwaliliśmy. Tutaj lecimy. I okej, gościu. Dobra. Dobra, więc tutaj rozwaliliśmy już różowych. No i lecimy sobie do kolejnej drużyny. Do kolejnej drużyny. Tam już widzę, że budowali jakieś dziwne rzeczy. Została drużyna niebieska, morska. Czekajcie, tutaj duch gdzieś lata. Nie wiem, czy się nagrywa głos. Ten, który ja tutaj mam, wieża obronna. Dobra, więc postawmy sobie to. Spróbujmy coś jeszcze kupić za te diamenty, bo tam oni już naprawdę mają całkiem dobre bazy, więc okej, nie wiem, gdzie to postawić. Postawmy sobie to tutaj gdzieś. No i okej. Stawiamy sobie to tutaj. O nie, patrzcie, co się stało. Dobra, więc udało mi się. Udało się i nie zginęliśmy. No i taką wieżę teraz tutaj mamy, więc kupujemy sobie coś za te diamenty właśnie. Kupmy sobie, co tu można kupić? Pułapka, dodatkowy duch. Co by tu kupić?
Czekajcie. Dobra, kupmy sobie może to i kupmy sobie jeszcze pułapkę. No i okej. Teraz się chyba wyświetla, jeśli ktoś wejdzie na teren mojej bazy. No ja jeszcze nie wiem, ile ten film będzie trwał. Myślę, że nie będzie jakiś strasznie długi, chociaż często to dużo czasu zajmuje. Tutaj już diamenty mamy, ale to trudno, jeśli je stracimy. Ochrona łóżka i kompas. Okej. Aha, dobra. Zobaczmy, co tutaj będzie na środku. Tylko jeśli ja się tutaj teraz dobuduję, to mogą mieć łatwiejszy dostęp do mojej drużyny. Właśnie eksplozja łóżek jest za 3 minuty. Dokładnie teraz 3 minuty, więc trzeba się śpieszyć, bo potem już się nie odrodzimy, gdy zginiemy, a ja jeszcze ani razu właśnie nie zginąłem, więc... Znaczy ani razu, no zginąłem, tylko mi się pomyliło. Okej, zobaczmy, kto tutaj będzie. Tam idzie jakiś pro, więc okej, spróbujmy go może zaklepać. Dobra. Teraz sobie idziemy tutaj. On coś miał, on miał... Ej no, nie patrzcie. Dobra, teraz ja zginąłem. No i lecimy sobie na środek. No i dobra. Idziemy sobie na środek. No i spróbujemy tutaj kogoś rozwalić, chociaż będzie dość ciężko z tym. Co to jest? Zagadkowy stek. Pewnie jakieś enchanty daje. Czekajcie. Tu mogę sobie kupić to. On niech tutaj sobie stoi. Może się przydać potem. No i lecimy sobie. Gdzie by tutaj pójść? Dobra, kupujemy super ciastko i idziemy go klepać. Ja cię, patrzcie, co się stało. Po prostu, no, wyszło to trochę słabo. No nie, z drużynie czerwonej. Oni nie mają chyba aż takiego silnego łóżka, więc nie powinno być aż tak trudno z tym. Ścianę mamy znowu. Czekajcie, jak ta ściana działa? Gdzie by to postawić? Ok, więc to jest obsydianowe. No i tak, kupimy sobie mieczyk. Czekajcie. Dobra, jeszcze jedno złoto. No i okej, będziemy mogli sobie kupić. Ok, mamy już. No i kupujemy sobie właśnie ten mieczyk. No i możemy lecieć tutaj. Trochę tak ten most krzywo zbudowałem, bo wchodzę w tego tutaj słupa. Okej, tutaj nikogo na razie nie ma. Okej, znowu mamy diamenty. Wieża obronna. No to wiecie co, postawimy sobie to tutaj.
Okej. Dobra. Więc mamy taką tutaj wieżę. Jak to wygląda? No fajnie, więc możemy sobie już tutaj iść. Okej, eksplozja łóżek, więc dobra. Kupujemy teraz beton i kamień endu. Zbudujemy coś takiego tutaj. Coś takiego sobie tutaj zrobimy. Obym teraz tylko nie spadł, bo teraz to naprawdę byłoby tutaj bardzo słabo. No i okej, zrobimy sobie coś takiego. Oni się też mogą tutaj podbudować. Ja tego trochę nie przemyślałem. Dobra, mamy tutaj takie wyjście właśnie. Czekajcie, nie mam już więcej rzeczy do budowania, więc otworzymy sobie trochę lucky bloków. Łuk, więc łuk się bardzo przyda. Trochę takie słabe te łuki, ale trudno już. Zapalniczka. Co tu jeszcze będzie? Creeper, creeper, więc creeper to nie. Okej, więc musimy przed nim teraz uciec sobie. No nie, patrzcie. Ej, dobra, on się chyba zniszczył, już duchy się tutaj pojawiają. Czekajcie, ja bym podpalił ten most. Okej, tutaj mamy już pierwszego ducha. Czekajcie, ja go mogę zabić? Ej, no nie, patrzcie po prostu, co się tutaj dzieje. Okej. On tutaj nam będzie spawnował teraz TNT. No i myślę, że się nie uda tego tutaj przetrwać. Jemy, dobra, jabłko, szybko, okej. No i uciekamy. Tego ducha, dobra, zabiłem go. Tutaj mamy kolejnego, więc idzie tutaj to dość słabo. Okej, kolejny duch. Kolejnych, jest ich tu naprawdę bardzo dużo. Więc musimy się postarać przed nimi obronić. Dobra, TNT ciągle tutaj się... No i okej. Graliśmy tak trochę, myślę, że dobrze. Około 15 lub 16. Czasem też o 14, więc koniecznie oglądajcie. Piszcie jakieś fajne komentarze. No i to już by było na tyle. Ja się z wami żegnam. No i cześć!